Dzień dobry, witam serdecznie. Pakujemy się na pchli targ. Już tutaj skrzynki popakowane są z dobrociami. A tutaj nowości, które będą też jechały pierwszy raz. W tych pudełkach będzie ich więcej. Jest i Sylwan.
Alberto.
Szykujemy się.
No, no wiesz.
Także zapraszamy na jutro. Już można przychodzić o siódmej do Tarnobrzega na pchli targ.
No.
O. Dezerter. Sylwan jak był młody, to słuchał dezertera. Pieski też się cieszą, bo pogoda się ładna zrobiła. No i co, będziemy tutaj jeszcze szli po nowe, nowe rzeczy. Bo jest tutaj tych pudełek troszeczkę. O, to, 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 to wszystko. Od lisków i nie tylko. O, patrzcie, patrzcie na to. Piękne rzeczy. Dobra, to trzymajcie się. Widzimy się już jutro.